Odcinek pierwszy. Witam. W dzisiejszym odcinku nauczę Was, jak wstawić obrazek lub film z YouTube na forum. Jest to dla tak zwanych amatorów, ponieważ wstawianie obrazków czy też filmów jest bardzo łatwe. Chciałbym to pokazać dla nieogarniętych. No to zaczynamy. Najpierw obrazek. Wchodzimy na stronę, gdzie jest obrazek, który chcemy wstawić na forum. Jeśli chcemy wstawić obrazek ze swojego dysku, wrzucamy go przez hosting. Gdy już widzimy obrazek, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję kopiuj adres obrazka. Teraz pozostało nam wrzucić go na forum. Wchodzimy na forum i zakładamy nowy wątek, czyli inaczej temat. Wpisujemy kod H T M L, który będzie w opisie filmiku i w środek tego kodu wklejamy adres obrazka. I gotowe.
Dribbling in the drink I'm sipping, give 'em a kick and stumbling with my ripple vision. Get, get down, stepping up, flexing our electric stuff, bending this dimension as dimension, dimension as we let empty floor weapons bust. Let me see your swagger, let me see your stance, let me see you doing something funky with your hands. Let me see your swagger, let me see your stance, let me see you do funk, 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 funk with your hands. And bounce, and, and, and bounce, and, and, and bounce, and, and, and bounce, and, and bounce, and, and, and bounce, and, and bounce, and, and, and bounce. We got swagger, uh, we got swagger.
To do następnego. Jak wstawić filmik z YouTube już w następnym odcinku. Administrator P C Net Forum.
We got swagger, we got swagger. And, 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 and,
Let me see your swagger, let me see your stance, let me see you doing something funky with your hands.
Let me see your swagger, let me see your stance, let me see you doing something funky.